Starówka Funchal, zwana Zona Velha, to urokliwy labirynt wąskich, brukowanych uliczek, wzdłuż których mieszczą się stare kamienice. Niektóre z nich pochodzą nawet z piętnastego wieku. W samym centrum miasta znajduje się interesująca, wybudowana w manuelińskim stylu katedra, którą konsekrowano w tysiąc pięćset czternastym roku. Jest to jedna z niewielu ocalałych w tak dobrym stanie budowli kolonialnych na wyspie. Rua de Santa Maria, na której można podziwiać ponad dwieście dzieł sztuki stworzonych przez artystów na drzwiach opuszczonych sklepów i zniszczonych budynków. W niedalekiej odległości znajduje się kolejka linowa prowadząca na wzgórza Monte. Cieszy się ona ogromną popularnością.
Odprowadziłam Maćka na przystanek autobusowy i odjechał, a ja dzisiaj pół dnia spędzę na eksploracji jeszcze stolicy wyspy, czyli Funchal, bo przez kolejne szesnaście dni to już raczej będą górki, wybrzeże i do stolicy nie spodziewam się wrócić, chociaż kto wie.
Można tu znaleźć również wiele zabytkowych kościołów oraz kapliczek. Spacerując po centrum stolicy, napotkamy się także na pomnik jednego z założycieli miasta, czyli na João Gonçalves Zarco, który to przekonał księcia Henryka Żeglarza, że Madera nadaje się do zamieszkania.
Opuściłam swoje schronisko młodzieżowe, wsiadłam w podmiejski autobus i pojechałam do Caniço.
Wyjechałam z Funchal. Jestem w miejscowości Caniço.
Wybrzeże usiane jest głównie luksusowymi hotelami, dlatego też ruszyłam dalej w stronę Camaczy. Camacha to centrum przemysłu wikliniarskiego, wyplata się tutaj kosze, meble, jak i oryginalne ozdoby. W miejscowości odbył się również pierwszy mecz piłki nożnej, o czym przypomina tablica pamiątkowa.
Jest przed godziną czternastą. Plan na dzisiaj właśnie Levada dos Tornos. Jest po godzinie czternastej, więc stosunkowo późno jak na rozpoczęcie wędrówki. Mam cztery godziny jeszcze jasności, więc zrobię tyle, ile się da tej lewady. E, ale najpewniej będę spała gdzieś na szlaku. Jutro dokończę tę trasę, dochodząc do kolejnej wioski. Me.
Dzisiejsza potencjalna miejscówka do spania, właśnie z widokiem na część pasu lądowego lotniska. Zobaczę, czy tu zostanę. Póki co trzeba zjeść kolację. A śniadanko gotowane zaraz przy lewadzie. Ale miałam piękny wschód słońca razem z widokiem na lotnisko i dwie wyspy niezamieszkałe, Deserta Grande i Ilha de Bugio. Patrzcie, jaki skomplikowany system lewad. Tutaj sobie płynie główna lewada. Tu jest możliwość przesłania wody na tą stronę i wtedy sobie płynie tutaj. Ale jeszcze jest tutaj spiętrzenie i stamtąd sobie leci woda, wpływa tam i płynie do innej lewady. Ogromna paprotka. To jest normalne, regularne drzewo. Tu jest doskonały przykład pracy lewad. Stamtąd sobie płynie naturalnie rzeczka, czy tam strumień. Tutaj wpływa do lewady. Jest grodź. Tu sobie idzie. Tam wpływa kanałem i wypływa tutaj. I dalej płynie sobie tam. Ale stamtąd jeszcze sobie spływa naturalnie tutaj i zasila tam jakąś lewadę, którą szłam wcześniej. Plan jest taki, żeby dzisiaj tam spać. Przylądek Świętego Wawrzyńca. Zobaczę, jak to wyjdzie. Póki co zmierzam na piaszczystą plażę. Tutaj na Maderze w Machico.
Podczas mojej wędrówki, często alternatywnymi drogami, mogłam zaobserwować, jak bardzo ceni się na Maderze kawałek ziemi. Dosłownie. Mieszkańcy wyspecjalizowali się w tym, aby pozyskać jak najwięcej gruntu pod różne uprawy. Idę właśnie na tamtą plażę. Na wyspie są tylko dwie plaże z żółtym piaskiem, właśnie ta oraz w Calecie. I druga część dnia, trek z Machico do Caniçal, towarzyszą mi kozy.
I wzbijające się co chwilę albo lądujące samoloty, bo niedaleko stąd jest lotnisko Santa Cruz.
Caniçal to niewielka wioska rybacka, znajdująca się we wschodniej części wyspy. W miejscowości znajduje się Muzeum Wielorybów, dlatego że w przeszłości rybacy zajmowali się połowem właśnie tych ssaków. Na najdalej wysuniętą na wschód część Madery, czyli przylądek Świętego Wawrzyńca, dotarłam w godzinach już popołudniowych.
Dzisiaj rano budziłam się z widokiem na ten pas startowy, którego zapewne już teraz nie widać, a teraz będę zasypiać z widokiem z drugiej strony. Jest siódma trzydzieści. Właśnie wstałam dziesięć minut temu i idę na punkt widokowy, żeby zdążyć na wschód słońca. Chociaż widzę, że są chmury, więc może być ciężko dostrzec, ale trzymam kciuki.
Miejsce to jest wyjątkowe, zachwycające swoją surowością. Jednak pomimo tego, że nie ma tu wiele roślinności i krajobraz jest odmienny od tego, do czego przywykło się spacerując po zielonych ścieżkach Madery, warto to miejsce odwiedzić i przejść się pięknymi szlakami wzdłuż klifów. Z miejscowości Caniçal udałam się do kolejnej miejscowości, do Porto de la Cruz.
I kolejny piękny poranek na Maderze. Tym razem także spałam przy lewadzie. Woda na herbatę się już gotuje i zaraz trzeba będzie się zbierać. No i tak zaczynam poranek. Idę sobie lewadą. Tutaj przede mną trzcina cukrowa i właśnie mieszkańcy Porto de la Cruz. Tutaj te tereny są znane z tego, że uprawia się trzcinę cukrową.
Penha de Águia, czyli Góra Orłów, wznosząca się na wysokość pięćset osiemdziesiąt metrów nad poziomem morza.
Pomnik pana trzymającego beczułkę rumu, bo właśnie po to jest tutaj uprawiana trzcina cukrowa. W Porto de la Cruz powstaje maderski rum. Ledwo żyję, ale było warto. O ludzie, teraz w dół. W dole miasteczko Faial. Czasami na szlaku trzeba się przedrzeć przez takie haszczory i wierzcie mi, z plecakiem nie jest to łatwe. Nie, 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 nie drzyj się, nie drzyj się. Nie drzyj się.